No, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj bohaterem filmiku jest Pepino. Jak widzicie, są to gałązki, które e, trzy tygodnie temu e, tutaj po prostu wcisłem w ziemię, obciąłem z roślin matecznych i zobaczcie, co się dzieje. To były same gałązki, a teraz zobaczcie, jest masakryczna ilość liści, także to świadczy o tym, jak szybko właśnie to pepino, czyli pomidor melonowy, psianka melonowa, nazw ma kilka, jak szybko się rozmnaża, jak szybko się ukorzenia. Słuchajcie, jest to bardzo fajny owocek, który smakuje troszkę melonem, bardzo fajnie, egzotycznie, no i warto mieć tą roślinę w swojej kolekcji. Zobaczcie, wrzuciłem te patyczki trzy tygodnie temu i tak jak mówiłem, bardzo łatwo się ukorzenia. Teraz je wyciągniemy i porozdzielamy do oddzielnych doniczek, żeby sobie mogło swobodnie rosnąć, no bo tutaj, jak sami widzicie, już się robi ciasno. Także co? Wyciągniemy to na zewnątrz. Pokażę Wam, jak się korzonki rozwinęły i będziemy pikować. O, proszę bardzo. Zobaczcie, ile to już ma korzeni. Wszędzie tutaj dookoła są wszystko świeżutkie korzenie tego właśnie pomidora melonowego, czyli pepino. Teraz spróbuję troszkę to rozluźnić delikatnie, żeby też nie za dużo nie napsuć, no bo wiadomo, im więcej się tych korzeni popsuje, tym później roślina ma gorzej wystartować. Zobaczcie, głupi przykład tutaj. Już są korzonki. Zobaczcie, jeszcze nawet za bardzo roślinka nie puściła liści, a już, już jest masa korzeni. Także prędzej czy później ona na pewno się ukorzeni. Zresztą to już widać, o, tutaj już puszcza pierwsze pączki. Troszkę powiększymy, żeby wam pokazać. O, teraz widać ładnie. No i z tego zaraz będzie bardzo ładna gałązka.
No więc dobra, o, tu kolejna sadzoneczka. Kolejna sadzoneczka, która ma też już korzonki. I tak po kolei jak będę wyciągał. O, ten to już jest wyjątkowo ukorzeniony. I kolejny, i kolejny. Zobaczcie, czy to jest cieńsza sadzoneczka, która jest bardzo cieniutka, czy to jest grubsza sadzonka. Wszystkie mają korzonki. I kolejna, i następna. Także no nie pozostaje mi nic innego, jak tylko je porozsadzać do osobnych doniczek, żeby mogły sobie fajnie i swobodnie rosnąć. Także biorę się teraz za rozsadzanie. Troszkę sobie miejsca zrobię. No i dobra. Trochę wykorzystam też tą ziemię, w której rosły. Troszkę dam świeżej. Ciach, ciach. Ja tu się nie mam za bardzo nad tym zamiaru rozczulać. Tak jak mówiłem wcześniej, Pepino to jest taka roślinka jak pomidor nasz rodzimy. Tyle, że to jest pomidor melonowy. On bardzo ładnie się ukorzenia. Bardzo smaczne owocki daje. Także działam.
No dobra, słuchajcie, sadzenie zakończone. Jak widzieliście na filmie, każda sadzoneczka, pomimo to, że chyba ze trzy czy cztery jeszcze liści nie wypuściły, ale każda sadzonka ma już swoje własne korzenie. Większość z nich już wypuściła liście, niektóre więcej, niektóre mniej. No ale zobaczcie, no bardzo fajnie to już wygląda. Trzy tygodnie wystarczyły, żeby się sadzonki ukorzeniły. Także cóż, polecam każdemu uprawę tego fajnego Pepino. Jest to fajny, naprawdę fajny owocek. W smaku taki przypominający troszkę melona. Melona przełamanego troszkę przez owoce egzotyczne. Także warto sobie spróbować. Rośnie bardzo fajnie, owocuje najszybciej według mnie, jak jest uprawiany w szklarni, tak jak nasze rodzime pomidory. No i cóż, tyle. Będę kończył. Trzymajcie się i powodzenia w uprawie pepino. Na razie, cześć.